Chyba za bardzo wziąłem do serca, żeby te robale uciekały jednak do tej wody. Dobra. Jesteśmy mądrzejsi o jedną porażkę. I jakieś osiem minut nagrywania tej misji. Czy tam sześć? Nie wiem. sześć, osiem. Mm, dobra, intro oglądaj. Dobra, patrząc na czas to było sześć minut tej misji. Hop. Teraz jakoś nie odpalić tych min.
So tu doch was!
Dobra.
Ich blute!
Obeszliśmy system alarmowy, ale nie trafiłem w belkę.
Dovian!
Nieprzyjaciel zaczyna się nudzić. Znowu. Dopóki nie zbierzemy apteczki, to będzie się nudził dalej. Dobra, tym razem zaczniemy od ominienia opuszczenia tury.
Hey, what's the matter with you? Rückenberger!
Trochę skakania na skakance.
Hey, what's the matter with you?
Straszna nuda tak skakać. Nieprzyjaciel dalej zaczyna się nudzić.
Rückenberger!
Dobra. Teraz zrobimy to ostrożniej. A, teraz zauważy parówę. Zauważyli cię w nogi. E, po prostu uciekaj, okej? No i znowu ten wątek, gdzie ja mam do jasnej ciasnej uciekać. Dobra, nieograniczony granat. Dobra, tym razem możemy to o wiele lepiej rozegrać, bo jest trzy na cztery.
Nimm das!
Dobra, po, poćwiczę umiejętności strzelania z daleka. Jak, jakby ta beczka była moim celem, to bym dostał dziesięć.
You're already dead.
I... O kurde! Podpalili kurnik. E, dobra, jak ja mam przeskoczyć przez ten ogień? Dobra, kombinujemy. Dobrze. To dlatego, że nie było tam dachu. Dobra. Ulubiony punkt
Tu doch was!
w tej grze, za którym lubię się chować. I broń.
Nun mach schon!
O kurde, trzeba to szybko zrobić. Dobre.
You'll get yours, pal.
Ciemniak otrzymał sporo obrażeń. Starczy jeden dobry strzał. W ogóle dlaczego ten ciemniak lewituje?
Let 'em have it.
Pewnie jest tak ciemny, że nawet nie wie nic o grawitacji. Kabanos oberwał.
Immer ich.
No. Dobrze, że deszcz pada, to już kurnik przestał się palić. Eee, tamtędy? Nie. Nie będę tak ryzykował, tam jest, tam jest jeszcze więcej system, systemu alarmowego po drodze.
So tu doch was.
No zaraz tę minę odpalę. Dobra.
Und mach schon.
Teraz szybki strzał w kozaka.
Zahltag.
Trochę inaczej to miało wyjść. Kozak oberwał.
Zahltag.
Ten otrzymał dwa punkty obrażeń.
Let 'em have it.
I sru!
Now hand over the Mazuma, you
O, aż, <laughs> aż apteczkę gdzieś wywaliło, chyba do wody. No nie widzę apteczki nigdzie. Dobra. Tym podejdziemy. O, świetnie, trzeba skakać. Dobra.
So tu doch was.
Nasz ulubiony punkt artyleryjny. Yeah!
I.
O! Ładnie.
You'll get yours.
Mina wpadła do wody i średniakowi też niewiele brakowało. Rusz się troszeczkę w prawo.
Let 'em have it.
Twoje lewo. Nie. Będzie strzelał.
Now hand over the Mazuma, you punk.
Na... Na serio? Nie. Straciłem rowala. No właśnie, na ten płot. Dobra. Cześć kozaku. Giniesz.
Habt ihr das gesehen?
Chowaj się za płotek.
Miss me, you bum.
Zobaczmy, co zrobi przeciwnik. Spudłował. To są dobre informacje. A to są złe informacje. Dlaczego ja tak muszę sobie utrudniać przejście tej misji?
Na, warte du.
Jeszcze przez swoją głupotę tego nie przejdę. No wejdź na płotek. No wejdź, wejdź, wejdź. Dzięki, dzięki. Teraz.
Nimm das.
Żegnaj! Teraz chciałbym się schować.
You better scram, pal, before I...
Debil ze mnie jest.
So long, guys.
Teraz przydałaby się minuta ciszy dla mojej głupoty. Bo to, co zrobiłem przed chwilą, było tak nieprawdopodobnie głupie. I w tak ten oto sposób na i tą jedną misję stracę najprawdopodobniej połowę przeznaczonego czasu nagrywania na dziś. Nic tylko bić sobie brawo. Dobra, a teraz wracamy do gry. No już myślałem, że znowu spadnę. Mam na, już faili na dziś wystarczy. Chcę przejść tą misję. Chcę, aby akcja posunęła się naprzód.
Tu doch was. Jan.
O, system alarmowy ich nie zaalarmował. A jak zbiorę apteczkę, to od razu będą wiedzieli.
Hey, what's the matter with you?
Dobra, teraz seria skakanek.
Hey, what's the matter with you?
Kurde, jakby tutaj tej beczki nie było. Znowu strzeli w tą beczkę i mi kurnik, znaczy własny kurnik podpalą, ale...
Rickenberger.
Dobra. Najważniejsze, przeskoczyć tą minę. Dobrze. Nie zranić się. Wskoczyć spokojnie na ten głaz. Przeciwnik, patrząc na parówę, zauważa nas. Gra proponuje nam, abyśmy brali nogi za pas. Ale my jesteśmy robalami, nie mamy nóg, to po pierwsze. Po drugie, nie mamy gdzie uciekać, bo jesteśmy otoczeni wodą, więc musimy walczyć.
Jawohl.
Dobra, to takie na szybko. Gdybym spojrzał na wiatr, pewnie lepiej by to wyszło. I kolejny strzał w bazuki, proszę bardzo.
You're
I w kurnik. Wow, pudło. To chyba nieczęsto się w tej misji zdarza, żeby przeciwnik pudłował. Zresztą powinienem się do tego przyzwyczajać, w końcu to już jest dwudziesta druga misja. Dobra, tu jest ta beczka. Ta beczka.
Tu doch was!
Dobra. Mm. Trochę złe miejsce sobie wybrałem, ale dobra. Spróbuję zestrzelić wioskowego głupka. Dobry shot.
Shit.
Wioskowy głupek poszedł na dno. Dobra. Według gry pozbyłem się najgłupszego przeciwnika.
It's the cops! You dirty.
Dobra. Ciemniak jest chyba jeszcze głupszy. Nazwy jednak zobowiązują. Robala, który w każdej misji u mnie się topi, powinienem nazwać topielec. Tylko nie wiem, tylko nie wiem do końca, którego bym musiał tak nazwać. Dobra. Wlazłem na płotek. Mogę strzelać w ciemniaka. No kurde, wrył się w drzewo. Schowam się za płotkiem.
Can it, meathead?
Mocarne obrażenia, ale niewystarczająco mocarne, aby się go pozbyć.
Let 'em have it.
Przeciwnik celuje.
Das wirst du büßen.
Ach, te obrażenia. Po jeden dla każdego. Nie odpalić tej miny za skarby. Dobra, tego wystawimy jako przynętę. Dobra, ty skończysz z nimi. Nie wiem, czy załatwi ich obu, ale...
Tough guy, huh?
Dobra, kozak jeszcze przeżyje, ale już ciemniak musi zginąć.
So long, Blue Eyes.
Dobra, tym razem już nie zapowiada się na złe zakończenie.
Let 'em have it. Now hand over the Mazuma, you punk.
No już nawet przeciwnik zaczyna robić wszystko, abyśmy tylko przeszli tą misję i do, przeszli dalej.
Geschenke!
Dobra. Mm. Spróbuję skoczyć na tą belkę. Już myślałem, że się znowu zacznie. Kozakowi dziękujemy za
Can it, meathead?
grę.
So long, Blue Eyes.
Tak, zjedz swój ostatni posiłek. Granat, który rozrywa cię od środka i magicznie zamienia w nagrobek.
Let 'em have it.
O, będzie strzelał w parówę, ale go nie utopi.
Warum immer ich?
Nawet lepiej, zadał sobie obrażenia. Tak jak myśla, tak jak powiedziałem, przeciwnik robi, zaczyna robić wszystko, abyśmy w końcu tą misję przeszedli, przeszli. Przeszedli. Ach, ten mój polski. E, nie. Traf schodek! Traf schodek!
Dobra, na szczęście mina wybuchła trochę późno. Miałem czas na ucieczkę. O, mina dobije średniaka. O, nawet go utopiło. dziewięćdziesiąt obrażeń. To był chyba mój najlepszy ruch w tej misji. Koniec jej.